Hej, cześć, siemanko ludzie, z tej strony Korner i witam was w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' na moim kanale. Tym razem w modyfikacji versus Fizz. Dzisiaj będziemy grali oczywiście w kolejną modyfikację i kolejną, o której nie mam bladego pojęcia, bo jest to kolejna modyfikacja, którą po prostu pobrałem i będziemy jak standardowo zwykle w nią grać na samym początku, bez żadnej wiedzy na jej temat. Nie kojarzę tego całego Fizza, prawdopodobnie jest to po prostu postać stworzona przez autora tej modyfikacji jako na swoją podobę, czy też może z jakiejś gry, nie wiem, nie kojarzę. Ale co, przechodzimy, bo podoba mi się sama tutaj stworzona już ta gra, bo ogólnie to jest update do tej modyfikacji. Kiedyś widziałem tą modyfikację Fizza i pobrałem ją, ale jej nie przeszedłem i w sumie teraz jak doszedł do niej update, to chyba nawet nadarzyła się idealna okazja, żeby ją nawet przejść teraz pierwszy raz na YouTubie. Więc przynajmniej nie będę miał żadnych tutaj, e, wiecie, że już to kiedyś przechodziłem, tylko będę to przechodził dopiero pierwszy raz. To jeżeli widzicie wynik w lewym górnym rogu, to się nadpisuje z innych modyfikacji, czyli w tym przypadku jak tu mamy wynik ponad milion, znaczy tak, no milion coś tam wynik, to jest prawdopodobnie jak grałem na mata kiedyś na starym tym. Więc no ten wynik to raczej do niego bardziej tam pasuje. No ale dobra, traki, token, drift, ampere i maintenance. Mamy tylko trzy tryby trudności jak zwykle, więc my oczywiście odpalamy harda. Week A, okej. Zobaczymy, co w takim razie nas tutaj czeka. Czy będą dialogi? Będą dialogi, bo jak taka scenka, to zawsze są. Uuu, podoba mi się to, jak wygląda ten. Hej, hey, welcome to Electric Slides. Hej, hej, witam cię w Electric Slides. Uh, we're the hottest new rhythm game on the block with all new... Jesteśmy naprawdę gorącą, nową, rytmiczną grą e, na tym, w tym bloku. E, w, w, wśród tych wszystkich nowych g intros. You don't seem the type of care about this whole thing and neither am I, am I if I'm being honest here. E, chyba nie jesteś tą osobą, która jakby jest zainteresowana tego typu rzeczami i tak dalej. Unless you are, in which case please don't tell the manager. A i tak w ogóle to prosiłbym, żebyś nie mówił tego menadżerowi. Bebop. O, jak boyfriend fajnie wygląda tutaj w, tym, w tej ramce. No tutorial for you. More action for me then. Okej. No i to mi się podoba. Zobaczcie! Bo my jesteśmy teraz w grze dosłownie. Obczajcie to. Boyfriend, który teraz gra tutaj, jest tam za ekranem. A my gramy jakby przeciwko Fizzowi jako postaci w grze. Jo, bo my jesteśmy na automatach. Zobaczcie, tam nawet jest Hex, który gra w koszykówkę. Du, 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 du. Tam za nami mamy ducha Garcello. Właśnie muszę w końcu Garcello nagrać na moim kanale.
Obczajcie to. A tam mamy nawet Hatsune Miku po prawo. Tak patrzę jednocześnie klikając przez te strzałki, bo tak... Aj, no i zepsułem. Tam mamy jakąś dziewczynę. O, kojarzę tamtego ziomka, co patrzy na Hatsune Miku. Jego kiedyś przychodziłem z jakiegoś moda, ale nie kojarzę z jakiego. Ale skojarzę, gdzieś go tam widziałem już kiedyś. Tego piesia u góry też kojarzę. Ojej, zepsułem. No nie, Kornel, spokojnie. Nigdzie się nie spieszy, Jezu, już dziewięć combo breaków. Za bardzo chciałem podziwiać background i teraz się rozkojarzyłem. No nie. To, że te strzałki też są takie przezroczyste, nie pomaga. A! Dobra, nie jest tak źle. Ale podoba mi się piosenka. Tokens. Bardzo fajna, fajna piosenka to była. Dobra, lecimy do kolejnego. Tam w ogóle jakieś, zobaczcie, inne gierki tam na tych automatach są poodpalane. Rosie przyszła! Oj, ten ziomek, kurde, jak on się nazywał? Kapi tam nawet jest po lewo. Yo, interesting, been a while since I've seen someone who can keep up that easily. Interesujące, minęło trochę czasu, zanim widziałem kogoś, kto przeszedł tą piosenkę tak bardzo łatwo. How about we try kicking it up notch, it a notch? E, co powiesz na to, żeby zwiększyć trochę poziom trudności? Okej. Yo, tam po lewo jest nawet Kapi! Ten jest! Boże, jak on się nazywał? Neon? To był chyba Neon, jakoś tak. Ten tam ziomek po prawo. Zmieniły się postacie w ogóle w backgroundzie. Czy tak się będzie co piosenkę zmieniać? Bo to są postacie po prostu z innych modów, co nie? Wow. Nie, ale wielki szacun dla moderów za to, że w każdym swoim modzie, praktycznie teraz co przechodzę, widzę, że jest nawiązanie do postaci z innych modyfikacji po prostu. Że są postacie po prostu z innych modów w innych modach i to jest zarąbiste. Że widać, że ten świat F N F-a jednak jakoś tam jest połączony między wszystkimi innymi twórcami tych modów. Yo! Ej, to mi się podoba. Du, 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 du. Tutaj ten rytm zabrzmiał trochę jak z piosenki przeciwko temu. Przeciwko Tankmanowi. Z pistole... z Gunsów. Ale okej.
Jezu, ostatnio mieliśmy Ryana the Stickmina, a teraz mamy tutaj Fizza, który też jest skupiony właśnie na takiej pikselowej muzyczce. <laughs> A propos właśnie mówienia o takich starszych gierkach pikselowych, co nie? I tutaj mamy normalnie teraz miejsce z automatami do gierek się kiedyś grało. Actually, nigdy nie grałem w gry na żadnym automacie, bo nie wiem, czy kiedykolwiek gdzieś w mieście miałem coś takiego, czy to nie było tylko, wiecie, gdzieś tam za granicą i tak dalej, ale nie, na pewno musiało gdzieś to być tak normalnie tego u nas w Polsce i tak dalej. Ale ja nigdy nie byłem w takim miejscu, gdzie są takie automaty. Nigdy nie byłem w takim miejscu, żeby zagrać na takim automacie. Ale giga fajnie to wygląda. Okej. Trzy, o hej. Już nie ma backgroundu. Nice, nice. Next one of my... Co? So, get ready. Co się... Co jest, ty? Wow. Oh, fuck, I forgot my lines for this one. O cholera, zapomniałem <laughs> mojej linii tekstowej tym o, o, do tego. Fuck, it was going to be so cool though, I never get to do this. It was gonna be something along the lines of: Grab player name, you killed my wife and family with your sick bars, now pay with your blood. <laughs> Zabiłeś moją tam dziewczynę e, tym swoim e, dobrym klikaniem strzałki i tak dalej, teraz zapłacisz za to krwią, bla bla bla. Yeah, in retrospect, uh, maybe it wasn't as cool as I remember, they really should hire a write for this one. Ah, whatever, let's get on with the already this kinda hard actually. W skrócie zapomniał swojej, swojego tekstu, który miał tutaj powiedzieć i... Oh. Okej. Ej, to mi się podoba. Teraz wejdzie coś mocnego. Już sam fakt, że mamy kompletnie czarny background. No i gościowi się iskrzy z oczu. Samo chyba mówi za siebie, co nie? Ty, na, nam też się iskrzy, zobaczcie. Dobrze widziałem? Tak! To jest genialne! Niepotrzebnie zmisowałem. <laughs> To jest zajebiste! Let's go! Let's go! Oh shit! Jeszcze jakbym mógł nie misować, to byłoby lepiej. Zajebiste! Jak ta animacja prześwietnie wygląda! Wy tam możecie lepiej sobie nacieszyć tym oczy, bo ja się muszę skupić na klikaniu strzałki. Czy to nie była jakaś przeróbka jakiejś piosenki? Wow, wow. O nie, tylko nie, nie z przytrzymywaniem strzałki, please. Oh shit. Yo.
Dobra, korner, spokojnie. Jest dwadzieścia combo breaków, spokojnie. Ale podoba mi się ten beat. I koniec. Ampere się nazywa, a jeszcze będzie jedna, co nie? Powiedz, że będzie jeszcze jedna. Proszę, niech będzie jeszcze jedna. Tak będzie. Chyba. O i kolejne nowe postacie w backgroundzie. O nie! Zabiłem go. Ała. <laughs> Jezu, myślałem, że już umarłeś. O! Guess I overlooked myself again. Wygląda na to, że znowu jakby przesadziłem. It's almost closing time to. E, wygląda na to, że też zbliża się czas do zamknięcia. I'm surprised at how managed to beat me. How do you do it anyways? Jak ty to w ogóle zrobiłeś, że mnie tak pokonałeś? E, Bip, skiddy, bip, bop. That was you? To byłeś ty? Oh man, no wonder I lost. Your reputation apparently doesn't not predicted you. O stary, to nie dziwię się, że mnie pokonałeś. <laughs> W końcu nie dziwne, twoja popularność jest ogromna. I think we have time for one last round if you're up for it. E, Mamy chyba raczej czas jeszcze na ostatnią rundę. Co ty na to? Badu! Nowe postacie! Tutaj po lewo jest w ogóle ten. Też z tej takiej ośmiobitowej gierki, kurde, muszę też go przejść na kanale. O, a po prawo jest chyba Bob z tą demonicą z tego. Dobrze mówię? Chyba. Nie, Bob jest tam, dobra, widzę Boba. <laughs> Tam jest obok Tabiego. Zobaczcie w ogóle Tabi, Raf, Sarvente tam za nim, gadająca chyba z jakimś ziomkiem. O, tam jest ta! Ta pani króliczek. Ją też kojarzę. Jest jeszcze ko- ktoś, kogo mogę kojarzyć? Tam po, w prawym górnym siedzi ktoś z jakimś ogonkiem. W lewym górnym stoi ten. Boże, jak on się nazywał? To też jest ten taki stickmanowy ludzik, tylko jak on się nazywał? O Jezu. Już zapomniałem. A, masakra. Już tyle tych modów do F N F-a wyszło, że ja już nie pamiętam niektórych nazw, niektórych postaci, co nie? To jest normalnie jak spamiętywanie nazw wszystkich postaci w League of Legends, to teraz muszę tak spamiętywać wszystkie nazwy postaci z modów F N F-a. Ale jak fajno w ogóle, zobaczcie. Tutaj sobie teraz Fizz siedzi i chillujemy sobie normalnie, taką śpiewamy ostatnią piosenkę. No, tam w ogóle teraz zwróciłem uwagę, że Sarvente patrzy na obrazki z napisem Jebus. To jest nawiązanie do tego gościa z... Z tego, jak to się nazywało, z Madness Combat chyba. <laughs> Jezu, dopiero też zwróciłem uwagę. Jak się przyjrzycie, to ten neon na ścianie tam u góry, on ma głowę tego, Whittiego. To jest neonowa głowa Whittiego, jak się przyjrzycie. Na stówę to jest, to jest dokładnie jego głowa.
Jezu, już grałem tyle tych modów, że już dosłownie tyle rzeczy tutaj kojarzę. Ale powiem wam, że to jest naprawdę świetna sprawa, więc jak ktoś chciałby sobie też tak zagrać, to oczywiście każdemu polecam. Aktualnie mój sam folder z modami, które wszystkie pobrałem i ogrywałem, ma już przynajmniej sto siedemdziesiąt chyba modów, coś tam przynajmniej. Więc jo... Świetny mod. O nie, wyciszyłem. Świetny modzik, co jak co. Ale żeby nie było, to jeszcze sobie sprawdzimy, czy na freeplayu czegoś nie ukrył. Były cztery. Tak, były cztery piosenki, dobra. W takim razie co? Ja dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że oczywiście odcinek wam się podobał. Modyfikacja prześwietna, animacja, która była tutaj zrobiona w tej modyfikacji versus Fizz, była także genialna. Więc jeżeli oczywiście ktoś chciałby sobie też zagrać w tą modyfikację i samemu sprawdzić swoje umiejętności, to oczywiście zachęcam. Link do modyfikacji standardowo macie w opisie. A ja co? Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało, bo mi na pewno. No i co? To by było na tyle w tym odcinku z Friday Night Funkin'. Ja byłem Korner, dziękuję wam za oglądanie, widzimy się w kolejnej modyfikacji z tej gry. No i co? Do zobaczenia już wkrótce, pa pa! Jezu, jakie pożegnanie. Pa pa!